Otrzymaliśmy, proszę Państwa, informację z województwa małopolskiego, że projekt, do którego aplikowaliśmy, przypomnę, to jest doświetlenie przejść dla pieszych przy drogach wojewódzkich, czyli u nas w ciągu drogu, drogi wojewódzkiej dziewięć osiem jeden i dziewięć siedem jeden. Otrzymaliśmy informację, wnioskowaliśmy w sumie o doświetlenie dziewięciu przejść dla pieszych, ale z uwagi na bardzo duże zainteresowanie poszczególnych gmin i aplikowanie do tego projektu finalnie przyznano nam środki na doświetlenie dwóch przejść dla pieszych. To będzie na ulicy Piłsudskiego przy postoju dorożek, tak z jednej, jak i z drugiej strony ulicy Dąbrowskiego. Natomiast pozostałe siedem naszych przygotowanych projektów trafiło na listę rezerwową i, i ewentualnie są one do wykorzystania, jeżeli w województwie znajdą się dodatkowe środki. Także, proszę Państwa, dwa następne przejścia, co nie wyklucza, że jeżeli to się skończy na tych dwóch, co roku będziemy oczywiście aplikować, ażeby kolejne przejścia były oświetlane w sposób bezpieczny dla mieszkańców.